Drodzy Państwo, Stadion Śląski, były Stadion Narodowy, tak zwany Kocioł Czarownic, dwadzieścia jeden lat temu, w dwutysięcznym roku, tam za mną na murawie tego stadionu stanął pan Robert Makłowicz, warząc tradycyjny śląski żur.
Starsi telewidzowie będą wiedzieli, o co chodzi. Henryk Maculewicz i do dzieła. Drodzy Państwo, śląski żurek. Zacznijmy od tego, co jest w garnku. Tutaj gotują się i kolejne składniki. <coughs> Przepraszam, ale ktoś właśnie dośrodkował i połknąłem piłkę.
I my dzisiaj, dwadzieścia jeden lat później, w tym miejscu oczywiście po kapitalnym, jak widzicie, remoncie, podążając jego śladami, bydymy warzyć żur śląski żyniaty. Cały kompleks, drodzy widzowie, dostępny tylko i wyłącznie na nasz żur. Jak już mamy takie możliwości, to trzeba zażyć trochę sportu. O, jednak nie. Dawidzie, co sam bydymy dzisiaj warzyć?
Tu się będą warzyć losy, chopie, transmisji kulinarnych dwudziestego pierwszego wieku.
Żur e, tradycyjny na wywarze z, z boczku wędzonego, z wędzonego żeberka. Do tego mamy tradycyjnie oczywiście kiełbasa, nie wiem, czy to jest śląska, czy to jest toruńska, podwawelska, to aż nie jest takie kluczowe. Mamy kartofle, e, mamy oczywiście zakwas, oczywiście domowymi metodami wykonany, prawda, który się kisił przez ostatnie kilka dni, u Dawida zresztą w piwnicy.
Ja.
E, czosnek, mamy majeranek, mamy liść laurowy, po naszemu tak zwany liść bobkowy, ziele angielskie, no i to w zasadzie byłoby wszystko.
Tak było. Byłoby wszystko.
Tu mamy tak zwany na hasie nylon bojtel. Mogliście zaprosić widzów na degustację, ale ilu byśmy tych widzów mogli na degustację zaprosić?
Ja jestem halo, pandemia, koniec, nie wolno.
Jakby się tu ustawiła, jakby się tu ustawiła kolejka stu ludzi, to co by z tego zostało? Nic. Ja już się biorę do krojenia. Najbardziej to wymaga cierpliwości, bo trzeba czekać, aż się ten wywar zrobi, tak koło czterdziestu minut, no i aż się potem kartofle ugotują koło dwudziestu. Potem jak się to wszystko już wrzuci, to musi się to jeszcze trochę warzyć. Tak, a potem będzie rzut młotem na koniec jeszcze, skok o tyczce, bieg po żur, bieg z żurem, bieg po żurze.
A potem będzie bieg po żur, bieg z żurem. Bo będziemy tak, Mikołaj, robić, że będziemy kiełbasa trochę podsmażać.
No, no.
Abym, ja bym ich jej tak chyba, że, albo dobra, takie, no żeby nie za fest małe, bo ona się fajna, ona nam się spiecze, taka skwarka się zrobi, nie?
Nie, no takie będzie, będzie dobre. Potem się, potem przebiegniemy po trzy okrążenia, to zobaczycie, że to jest wszystko.
Nie wiedzą nawet. To zobacz, nie no.
Woda sprawuje się tak, że jeszcze, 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 jeszcze.
Właśnie, a propos, bo ja ko kocioł czarownic i to będzie kocioł żuru.
Także koci-, kocioł żuru nie ma przypadków.
Ja mam nadzieję, że żadna sam czarownica nie przyleci.
Ile tego czosnku będziemy dawać, myślę? Bo zrobimy tak, że ten...
Słuchaj, ja bym nie chciał taki jak twój dziadek robi, bo twój dziadek chyba robi dziesięć, dziesięć samych czosnków.
Czyli troszkę... Nie, no bez przesady, ale taki naczosnkowany musi być.
Trochę.
Na tałona.
Mikołaj, zobacz tam, chłopie, co się dzieje.
No nie, no jeszcze, jeszcze nie wre.
Bo to jest najgorsze w tym wszystkim jest to, że to jest duże, a ten ogień jest mały.
Musi za-, musi wreć. Dobra, moi drodzy, kartofle obrane, kiełbasa pokrojona, woda już prawie dojszła. Smażymy. Pali się, ogień jest odpowiedni, wszystko jest, wszystko jest. To już możemy wrzucać ręcami umytymi.
Kostka zgodna z wymiarami Unii Europejskiej.
Znaczy, staram się zrobić tak, żeby nam przepuścili to.
No dobra, to jeszcze chwila i ten wuszt już będzie. No nie ma być strzaskany.
Prawda?
To daj, to co, do jakiejś miski to damy?
Co? Nie, to na tą postawimy, tu zamieniamy. Dawaj, teraz to podmieniamy tu.
Aha, dobra.
Robimy podmianka, patrz, cyk, cyk.
Dobra.
Tu już jest, sam z kotła idzie. To jest, Mikołaju, żebro wędzone, trafia tutaj.
Jest war. Żebro wędzone. Cyk.
Oraz taki kąsek boczka, boczku wędzonego.
Boczek również wędzony.
Wciepujemy w całości, później sobie pokroimy. Tak jak, tak jak się robi.
Dokładnie. I jeszcze, jeszcze do tego bym wrzucił tutaj od razu z dwa listki, nie, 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 z dwa listki.
Od razu czosnek. Liść. Dobra.
Dwa listki, dwie kulki.
To wciepujemy od razu. Dwa listki.
Jeden, dwa,
Dobra. I wciepujemy jeszcze
dwie kule. Nie, tylko żeby nie wciepnąć kule na mole.
albo kule bele.
Kule bele, to są blank inksze rzeczy.
Kule bele też. Dobra, wciepnął, że aż cztery. To nikt nie umarł.
A, będzie. Dobra, ja będę tego czoska tu z boku robił. Nie wiem, czy się pomieścimy się chyba.
Ty czosnka krój, a ja będę kartofle kroić. Kawałek.
Próbuj.
Kawałek wusztu. Uwaga, sprawdzamy. Bella. Niklaus, takie było.
Fantastico. Nie, to, to nie mogą być też pyry. To nie mogą być grule, ani bulwy, ani ziemniaki.
Nie mogą być.
To muszą być, muszą być kartofle.
Może wam nie wyjść. I wtedy z resztą składników wrzucimy i o, im wystarczy z dziesięć piętnaście minut, nie?
No bo to są młode. To powinny szybko być.
No i, i one przede wszystkim malutkie kostki to są, więc nie musicie chleba do tego jeść, wiecie, bo to jest przeważnie mówią, weź se chleba, bo się nie pojesz.
Nie, no do tego się nie daje żadnego chleba, to już jest tak pożywne i gęste, że... Dobra, ja bym wziął teraz do jakiegoś małego, wlał ten zakwas i z tym czosnkiem pomieszał, bo to już będziemy go potem dawać za niedługo.
Mhm.
Teraz słuchajcie, wykonuję taki manewr, że wlewam ten zakwas żurowy do, prawda, rondla, żeby się nic nie zmarnowało, bo to domowy, to kosztuje bardzo duże pieniądze, ostatnie pieniądze, a na Twitchu się nie przelewa, także tym bardziej dejcie suba.
Ja to z kolorem zrobię.
To jest dzisiaj ostatni posiłek i już przez kolejny tydzień raczej nie zjemy wiele, a w sumie to może nawet nic.
To nie jest cukier, to nie są placki. Wszystko zostawimy sam wywar, pokroimy boczek, oddzielimy tą skórę tłustą. Właśnie.
Nie no, kulki muszą być wyłowione, żeby potem nie było, prawda, nieprzyjemnej niespodzianki, że ktoś taką kulkę połknie i a te kulki, a te kulki jeszcze się mają przydać.
Jeszcze jak połknie, to ten...
To nie ma tak, że ktoś sobie połknie tą kulkę i potem one, one jeszcze pójdą do niejednej zupy.
One jeszcze... Ja, ja przynajmniej na, wigi, na Wilio jeszcze będę robił z tym, na bigos.
Myślę, że jeszcze na dwie, trzy zupy to lekko może być.
One trochę zbladłe, je pomaluję.
Ja wam zrobię przebitkę, jaka tutaj pięknie romantycznie za nami jest oświetlona trybuna kotła czarownic.
Patrz, tu rób przebitki. Wyciągam to. Ale oprócz tego...
Nie wyrzucać, broń Panie Boże, to jest bardzo potrzebne jeszcze.
Nie, no nie, no nie.
Wciepuj.
Dawidzie, weź tak przelec się po tej bieżni i zobacz, czy tam nie ma gdzieś na tej murawie kury wysiadującej jaja.
Ja nie, nie będę nic. Nie mogę biec, bo wciepuję kartofle teraz.
Jajo jajeczko jajunio bajo jajo bajunio jajunio.
Y, jakby ktoś chciał y, skórę z boczku, to może kajś podejść pod stadion.
Jakie wuszty ja bych... Ja już nie ścina.
Oczywiście z wieprzka hodowanego na placu, w chlewiku.
Z miłością. Żadne tam kupne, żebyście nie pomyśleli. Spróbuję. Mm. Powiem wam, z tego żebra też trochę ściągnę. Tyle, co się da.
One są w tym momencie lekko półtwarde.
Czyli za niedługo powinny być.
Nic mi nie będzie, jakbym zjadł ich więcej, ale myślę, że za trzy minuty już trzeba wlewać. Fajnie toplo, wciepujemy ten wuszt. On jest taki wysmażony i on tak wonio i tego tłuszczu jeszcze sam, tego tłustego jeszcze trochę daje.
Pokroty w kąski z patelni.
Cyk. Boczek oraz żeberko. Wciepujemy to wszystko do tego kotła.
Zakwas z czosnkiem.
Zakwas z czosnkiem wymieszany. Powolutku jeszcze rozmieszamy, bo on tam wiadomo się osadza. I powolutku lejemy, powolutku lejemy i od razu cyk, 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 cyk.
To jest potem też tak z żurem, że on gęstnieje jak stoi, nie? Już jakiś czas.
Tak, tak. Znaczy kartofle trochę. Majeranku musi być sporo. Najwyżej jeszcze dodamy więcej.
Tu już pan chyba poczuł żur, bo jedzie.
Znaczy można zagryzać jajkiem. Nie wiem, czy to jest prawda, Mikołaj.
Tak, tylko, ale wyłącznie strusim na bogatości.
Powiem ci tak, ja ci chcę tak wziąć.
No.
Dam ci takie. Nie takie fest.
Dziękuję.
Powiem ci tak, w życiu gorszego nie jadłem.
Mm. Czyli wszystko wyszło tak, jak miało być.
Jedna rzecz by mogła tu dojść. Litr Maggi. A Makłowicz tam wtedy biegał z tamtej strony, a ja widziałem, tam taki placek jest. Można piwo otworzyć.
Mm, gorzoły można polać. Moi drodzy, ostateczny dowód na to, że żur pomaga w kondycji sportowej. No, obuwie idealnie przygotowane. Uwaga! Dup! Leci, idzie. dwadzieścia powystartował, widzowie. Leci. No, zobaczymy. Dobiegnie? Czy w połowie trasy będą go ściągać? O, leci. Dobrze mu idzie. Jeszcze biegnie. Biegnie, biegnie. Leci, uśmiecha się. Dobrze, dobrze się czuje. Nie mdleje jeszcze. No, dobrze. O, czapka zdjęta, poci się. Nie ma już sił. Dyszy głośno, to aż stąd słychać. Macha rękami, już widzi metę. Ostatnia prosta. Biegnie po złoto. No, co najmniej po srebro. Chwieje się. Zatacza nim, ale leci. Tak! Dobiegł! Pierwszy zawodnik na świecie w wyścigu żurowym. Tętno jest jakieś?
Mikołaj, ten zakwas, te kartofle powodowało, że w połowie chciałem się cofać.
Puls? Czyli poleciłby pan sportowcom.
Tak jest.
I tak się, drodzy widzowie, warzyło śląski żur na śląskim stadionie Kotle Czarownic. Być może są to narodziny nowej dyscypliny sportowej, czyli ważenie żuru na czas. Oczywiście wielkie podziękowania tutaj dla całej ekipy zarządzającej Śląskim Stadionem, że nas tu zaprosili i mam nadzieję jeszcze na jakieś inne gotowania, a może inne wydarzenia jeszcze tu wpadniemy. Panie Dawidzie, bo ja widzę, że pan dojada.
No trzeba było kartofle posolić.
Dobre?
Kartofle troszkę dosolić i dosłownie kapeczka jeszcze pieprzu, korzeniu i będzie takie.